Plan był stanąć na podium. Marzenie było wygrać. <laughs> Plan wypełniony, marzenie jeszcze nie spełnione. Te treningi mimo wszystko były, były takie na pół gwizdka.
Ciężko było zrobić, ciężko było zrobić trening pięciogodzinny, kiedy kuchnia nasza funkcjonuje od godziny piątej trzydzieści do dwudziestej trzeciej.
Więc wczoraj mieliśmy swój pierwszy pełny trening, można powiedzieć. <laughs> Wczoraj to był nasz pierwszy trening, no i wyszedł całkiem nieźle. Myślę, że jutro byłoby jeszcze lepiej, ale dzisiaj, wczoraj też było dobrze.
Udało się.
Byliśmy już mądrzejsi z doświadczeniem zeszłego roku i najwięcej treningów zrobiliśmy na papierze. O ile więcej planowania, więcej logistyki, a mało, mało gotowania, takiego, takiego gotowania w próżnię, bo coś robisz, a nie wiesz po co i dlaczego.
Więcej, więcej takich jakby logistycznych i planowania tych rzeczy. Bardziej żeśmy sobie to teraz rozpisali, mieliśmy jakiś tam plan, zrobiliśmy danie każde po kolei i dopiero później, jak już mieliśmy całość spiętą, dopiero zrobiliśmy poważniejszy taki trening pięciogodzinny.
Dokładnie, więc planowanie trwało półtora miesiąca, a treningi na dobrą sprawę to były dwa. Bardzo mało, ale, ale treningów na papierze to było z piętnaście. Jajko było najtrudniejsze. I
Ciężko było ugryźć troszeczkę ten temat, tak dać samo jajko na miękko, tak, no nie bardzo.
no, zna... Ale znaleźliśmy jakiś klucz i no i jak widać udało się, jak widać się udało. O ile danie główne, danie główne jesteśmy, obaj gotujemy, raczej na mięsach pracujemy, więc to nie był jakiś tam wielki problem do ułożenia. Deser, ja bardzo lubię się bawić deserem, Marcin zresztą też, więc desery, deser też tam w miarę przed z łatwością, ale jajko, jajko było najtrudniejsze. Rozplanować sobie konkurs na pięć godzin to jest ogromne wyzwanie. Z- zebrać sobie towar i sprzęt na pięć godzin to też jest ogromne wyzwanie, więc, yy, więc tutaj naprawdę trzeba poświęcić
Inaczej, inaczej przygotowuję się do konkursu, który trwa półtorej godziny i robi się, nie wiem, pięć talerzy, sześć, a inaczej jak przygotujemy się do pięciogodzinnego, wydaje się dwadzieścia siedem talerzy.
Dokładnie.
To jest w ogóle in-, inne planowanie, inna logistyka. Musimy zacząć coś, co wydajemy na końcu, musimy zacząć na początku. I to się zapętla. Trzeba to dobrze jakby logistycznie rozplanować, bo
Najważniejsza w tym wszystkim była logistyka. Można się pokazać, e, można zrobić dużo więcej i no, też pokazuje tak jakby rozplanowanie tego wszystkiego. Lubimy się w to bawić. Całkiem nieźle chyba nam to wychodzi, więc czemu nie, no.
sprawia nam to przyjemność. Trzeba próbować.
Zawsze to jakieś oderwanie od tej codziennej monotonii, agonii i łez.